Historia Stanów Zjednoczonych. Najważniejsze daty i najważniejsze wydarzenia. Zacznijmy od samego początku, czyli jeszcze przed założeniem państwa. Więc rok 1492, odkrycie Ameryki przez Kolumba. 1565, pierwsze miasto St. Augustine na Florydzie. Rok 1754, wojna brytyjsko-francuska, Francuzi byli wspierani przez Indian. W 1775 roku zaczyna się wojna o niepodległość. A 4 lipca 1776 roku na drugim Kongresie Kontynentalnym zostaje ogłoszona Deklaracja Niepodległości Stanów Zjednoczonych, której twórcą był Thomas Jefferson, a jej sygnatariuszy nazwano ojcami założycielami. Koniec walki o niepodległość to pokój wersalski czy też paryski, zawarty 3 września 1783 roku. I od tej pory Stany Zjednoczone są formalnie niepodległe. Pamiętajmy, że ta wojna o niepodległość Stanów Zjednoczonych, w nią włączyły się też kraje europejskie, inne kraje niż tylko Wielka Brytania. I Wielka Brytania nie miała jako przeciwnika tylko walczących o niepodległość Amerykan, ale też inne kraje europejskie. Chociaż i swoich sojuszników Wielka Brytania miała. Rok 1787 to przyjęcie konstytucji, jednej z pierwszych na świecie, która po prostu stworzyła Republikę Federalną z systemem prezydenckim, a pierwszym prezydentem został Jerzy Waszyngton. W 1803 roku odkupiono francuską Luizjanę, w 1818 roku terytorium Dakoty i doszło w tym czasie do dwóch wojen berberyjskich w Afryce Północnej przeciw piratom berberyjskim. Były to taki, można powiedzieć, pierwszy początkowy etap, jeśli chodzi o historię Stanów Zjednoczonych, kiedy jej armia walczy z przeciwnikami dosyć mocno oddalonymi. Czyli pierwsza wojna berberyjska 1801-1805, druga 1815-1816. Właśnie walka z piratami berberyjskimi w Afryce Północnej. W 1812 roku wybuchła kolejna wojna z Wielką Brytanią. Wynikiem tej wojny, właściwie w wyniku tej wojny nic się nie zmieniło, ale Wielkiej Brytanii nie udało się tego, co chciała, czyli odzyskać dawnych kolonii. I następuje dalsze rozszerzanie się terytorium Stanów Zjednoczonych. W 1821 roku dochodzi do uzyskania hiszpańskiej Florydy. W 1823 prezydent Monroe ogłosił doktrynę Monroe'ego, czyli powstrzymywanie europejskiej ekspansji w Ameryce, a za to brak ingerencji Stanów Zjednoczonych w Europie, w to, co się dzieje w Europie, czyli początek izolacjonizmu. W latach 1846-1848 ma miejsce wojna z Meksykiem i w jej rezultacie poza Teksasem, który przyłączył się do Stanów w 1845 roku i był jednym z tych głównych powodów wybuchu tej wojny, USA uzyskało też po zwycięstwie nad Meksykiem Nowy Meksyk i Kalifornię. W 1846 roku udało się uzyskać od Brytyjczyków tereny dzisiejszego Oregonu i Waszyngtonu, a w 1867 roku zakupiono od Rosji Alaskę. Ale zanim doszło do zakupu Alaski, doszło do wojny domowej, wojny secesyjnej, która wybuchła w 1861 roku, zakończyła się w 1865 roku i spowodowała olbrzymie straty. Wynikiem tej wojny było uzyskanie takiej częściowej, dużo można powiedzieć, że teoretycznych praw dla ludności czarnoskórej. Po wojnie secesyjnej kontynuacja polityki imperialnej w stosunku do krajów Ameryki. Stany Zjednoczone po prostu prowadziły politykę jako najmocniejsze państwo obu Ameryk, politykę, która była imperialna. Efektem tej polityki była na przykład wojna z Hiszpanią w 1898 roku i kolejne zwiększanie wpływów i właściwie koniec izolacjonizmu Stanów Zjednoczonych. Stany Zjednoczone stają się potężnym, mocnym państwem, stają się równe tym starym imperiom europejskim. Początek I wojny światowej to Stany Zjednoczone się nie włączają. Dopiero ogłoszenie nieograniczonej wojny podwodnej przez Niemcy spowodował wypowiedzenie wojny 6 kwietnia 1917 roku. I pomoc militarna, gospodarcza Stanów Zjednoczonych przeważyła o zwycięstwie. Po wojnie kontynuacja wielkiego rozwoju gospodarczego aż do wybuchu wielkiego kryzysu, którego początkiem był Czarny Czwartek, czyli 24 października 1929 roku. Z wielkim kryzysem pojawiły się gigantyczne trudności. Dopiero New Deal, czyli Nowy Ład, zatrzymał kryzys. Ten kryzys, Nowy Ład rozpoczął się w 1933 i dopiero od tego 1933 roku rozpoczęły się, można powiedzieć, takie poprawy w gospodarce. Nowy Ład zakończył się w 1939 roku. Początek II wojny światowej to neutralność, ale gigantyczne wsparcie dla Wielkiej Brytanii i jej sojuszników oraz dla ZSRR później. Ale gdy 7 grudnia 1941 roku doszło do japońskiego ataku na Pearl Harbor, Stany Zjednoczone przyłączają się do walki i znowu wkład gigantyczny, militarny i gospodarczy przeważa i Stany Zjednoczone są jednymi z państw, które wygrywają II wojnę światową. Tu należy wspomnieć o atomowym ataku na Hiroshimę i Nagasaki 6 i 9 sierpnia 1945 roku. Po II wojnie światowej doszło do rywalizacji geopolitycznej z ZSRR, czyli rozpoczyna się zimna wojna. W tym czasie polityka powstrzymywania komunizmu i m.in. wojna koreańska w latach 1950-1953, wojna wietnamska 1964-1975. W czasie zimnej wojny ma też miejsce wyścig kosmiczny, wygrany dzięki lądowaniu astronautów na Księżycu 20 lipca 1969 roku. Dochodzi do poprawy stosunku z komunistycznymi Chinami, m.in. wizyta prezydenta Nixona w 1972 roku. Lata 80. to prezydentura Ronalda Reagana, który specjalnie doprowadza do zwiększenia wyścigu zbrojeń, co w rezultacie doprowadza do gospodarczej klęski ZSRR i końca zimnej wojny. W latach 1990-1991 pierwsza wojna w Zatoce Perskiej przeciwko Saddamowi Husajnowi, a 11 września 2001 roku dochodzi do ataku terrorystycznego na Stany Zjednoczone, w wyniku czego dochodzi do wojen w Afganistanie i do drugiej wojny w Zatoce Perskiej. Wojna w Zatoce Perskiej, ta druga, to 20 marca, 1 maja 2003 roku. I potem następuje okupacja Iraku. Rok 2008-2009 to szczyt kryzysu finansowego bardzo mocno wpływającego na Stany Zjednoczone. Dziękuję za uwagę. Zapraszam ponownie.